Piotrowice Nyskie już w ten weekend staną się centrum sportowych emocji. W małej wsi w powiecie nyskim zasady gry w rugby zna już prawie każdy. Już w ten weekend odrestaurowany przez polsko-angielskie małżeństwo Jima i Annę Parton piękny pałac z XVII wieku oraz zabudowania dawnego folwarku będą gościć uczestników Międzynarodowego Festiwalu Rugby. Zawodnicy i zawodniczki będą mogli po raz kolejny sprawdzić swoje umiejętności na boisku, bowiem jest to już trzecia odsłona zawodów w Piotrowicach Nyskich. Festiwal organizowany jest przez Jima Partona oraz trenerkę austriackiej reprezentacji rugby kobiet Renée Jones. Zarówno rok, jak i 2 lata temu w rozgrywkach brało udział ponad 100 zawodników i zawodniczek rugby z całej Europy. W tamtym roku puchar przypadł zawodnikom z Austrii. Kto będzie najlepszy w tegorocznych rozgrywkach, tego dowiemy się już jutro. Start zawodów w sobotę o godzinie 10.
Tak jak niektórzy mężczyźni lubią balet, tak i niektóre kobiety lubią uprawiać rugby. Ważne, żeby sprawiało przyjemność i dostarczało endorfin.